Dobra, zanim jeszcze usłyszycie oficjalne powitanie, to podczas montowania filmu, a raczej po jego zakończeniu, zwróciłem uwagę na jedną rzecz. Musicie bardzo uważać, jeżeli chcecie kupić tą książkę. A dlaczego? Ja kupiłem ją w takiej oto ofercie za około 80 zł. A teraz w sprzedaży pojawiła się książka, która jest nie dość, że droższa, to jeszcze nie zawiera minifigurki. Po czym to rozpoznać? Głównie po tym, że w nazwie aukcji mamy napisane, że jest to wersja bez minifigurki oraz po tym, że na okładce mamy Mandalorianina zamiast Dartha Maula. Jestem ciekaw, czy ta wersja z minifigurką będzie jeszcze gdzieś oficjalnie do zdobycia, czy ktoś, tak jak ja, kto ją kupił, miał duże szczęście. Znaczy jest ona oficjalnie dostępna, ale na Allegro w cenie 250 zł, czyli 3 razy drożej od tego, ile ja zapłaciłem. No dobra, a teraz już przejdźmy do filmu. Hello there, z tej strony LEGO Hero Polska. No i w końcu się udało, w końcu się doczekałem, ponieważ to, co teraz widzicie, to paczka od pewnej firmy, której logo również widzicie na ekranie, na paczce, która tak naprawdę miała do mnie już przyjść jakiś dobry miesiąc temu. No ale niestety mam ją dopiero teraz. No dobra, na co takiego czekałem, pewnie już wiecie po miniaturce albo tytule tego filmu. A jest to książka LEGO Star Wars Visual Dictionary z minifigurką Dartha Maula. Dobra, co mamy ciekawego na okładce? Oczywiście jest logo LEGO Star Wars, kilka myśliwców oraz innych statków, no nawet droid sonda oraz tytuł książki. Fajnie też wyglądają te minifigurki na okładce. Jest oczywiście nasz Darth Maul, którego dostajemy w książce, Ahsoka Tano, Cassian Andor, Księżniczka Leia oraz Lando Calrissian. Jakby ktoś nie zauważył, mamy tutaj też logo na 25-lecie LEGO Star Wars. No i rzecz, dla której oczywiście kupuję się tą książkę, czyli ekskluzywna minifigurka Dartha Maula. Co ciekawe, mamy go tutaj zaprezentowanego tyłem, żeby zobaczyć jego charakterystyczny nadruk na plecach. Tylnia okładka to informacje o zawartości książki oraz zaprezentowane kolejne stateczki i konstrukcje. W stopce mamy logo Lucasfilmu oraz Disneya, ale to, co nas najbardziej tutaj interesuje, to oczywiście cena. I uwaga, w Wielkiej Brytanii wynosi aż ona 19,99 funta, czyli jakieś 100 zł. No dobra, jak się będzie prezentować ta książka, jak postawicie ją obok innych na półce? A właśnie tak. Mam tutaj też zaprezentowaną unikatową minifigurkę Dartha Maula, no i nazwę książki. Pokazuję wam jeszcze drugi bok, ponieważ jak weźmiemy książkę od LEGO, jakąkolwiek, nawet nie mówię, że to, wydaje nam się, że są one bardzo grube. Kiedy jednak lepiej się przyjrzymy, okazuje się, że połowa to tak naprawdę wkładka na minifigurkę, no a reszta to sama książka.
Otwieramy książkę, no i wita nas cała czerwona grafika z X-Wingiem. Poza tym mamy tutaj też takie ledwo zauważalne miejsce na minifigurkę. Jakby ktoś nie zauważył, no to specjalnie pod to jest chyba ta naklejka. Mamy oczywiście wstęp z taką oto grafiką Sokoła Millennium UCS. Poza tym znowu mamy tytuł. Mamy oczywiście spis treści. Mamy też kilka słów wstępu oraz informacje o 25-leciu LEGO Star Wars. No i poza tym jest jeszcze taka jakby fajna linia czasu z zestawami LEGO Star Wars. Mamy kontynuację tej linii, no i jest tutaj też kilka ciekawych zestawów, tak jak ten Executor albo stara wersja ATT. Tutaj już czasy bardziej nam współczesne. No i mamy tutaj też znaczek 20-lecia LEGO Star Wars sprzed 5 lat. Rozdział pierwszy. Upadek Republiki. Hello there!
Hello there. Your move.
General Kenobi. Mamy oczywiście informację o Obi-Wanie Kenobim. No i mamy tutaj takie połączenie dwóch zestawów, no bo jest oczywiście ten pierścień z nadprzestrzenią, którego niestety nie udało mi się kupić. No i mamy tutaj też statek Obi-Wana, ale nie ten, który był w tym zestawie, tylko ta nowsza wersja. Trochę dziwne, że zrobili coś takiego. No, tego zestawu nie udało mi się kupić, ale za to posiadam ten w swojej kolekcji. Mamy też zaprezentowanych kilku ciekawych wojowników Jedi. Jest tutaj nawet żywa legenda, czyli Jedi Bob.
It's falling apart.
Kolejny fajny zestaw, którego nie posiadam w swojej kolekcji, czyli pojedynek hrabiego Dooku z Yodą na Geonosis. Za to ten mam, tylko jeszcze nie złożony. Albo oczywiście nie ten konkretnie, tylko nowszą wersję Sith Infiltratora. Mamy też zaprezentowane najróżniejsze pojazdy Armii Republiki. Były pojazdy Republiki, to teraz flota. Z zestawów ciekawszych, które posiadam w swojej kolekcji, to kanonierka policyjna Republic Frigate, myśliwiec Z-95 Headhunter oraz ARC 170. Jeśli ktoś posiada tego dropshipa, to niech się pochwali w komentarzu. Zobaczcie, jak w książce była pokazana, uhonorowana najnowsza kanonierka Gwardii Coruscant. Nawet mamy zaprezentowane wszystkie minifigurki. No a o tej starszej jest tylko wzmianka. Republika, ciąg dalszy, tutaj mamy żołnierzy klonów. Co prawda większość z tych minifigurek to są ich starsze wersje, na starszych designach, akurat taką jedyną minifigurką nowszą tutaj jest klon z 332. Najlepsza postać najnowszego Tales of the Empire, czyli Generał Grievous.
Mam tutaj trochę informacji o nim, jego okręt flagowy, no może nie niewidzialna ręka, ale jego poprzedni, czyli Malevolence oraz jego myśliwiec. Mamy tak naprawdę tylko wzmiankę o Umbaranach, ale nie ma co się dziwić, bo za dużo w LEGO ich nie było. No i jeszcze trochę informacji o Mandalorianach. Domyślam się, że głównie z epoki Wojen Klonów. Mamy też zaprezentowane zestawy związane z upadkiem Anakina Skywalkera. Jest to m.in. bardzo fajny zestaw, czyli aresztowanie kanclerza oraz ten oto duel z 2005 roku. Co ciekawe, mamy nawet pokazane wszystkie zestawy z The Bad Batch, no i wszystkie minifigurki. A zajęło to aż dwie strony. Dlaczego? No bo są to dwa zestawy. No i kończymy epokę prequeli, a zaczynamy epokę oryginalnej trylogii. Imperialna, albo raczej galaktyczna wojna domowa. Oczywiście w książce musiał być zaprezentowany największy zestaw LEGO Star Wars, czyli Sokół Millennium UCS. Są też pokazani tak zwani tutaj imperialni liderzy, przywódcy. Jest to oczywiście Imperator Palpatine, Darth Vader, Tarkin, Krennic, Yularen, Thrawn oraz Wielki Inkwizytor. Dwie wersje Gwiazdy Śmierci. Następnie mamy zestaw, który bardzo się cieszę, że udało mi się zakupić, kiedy jeszcze był w miarę tani, czyli zamek Dartha Vadera. Na następnej stronie zaś mamy zaprezentowane różne rodzaje imperialnych szturmowców. Warianty myśliwców TIE. Mamy TIE'a Interceptora, ale co ciekawe nie jest to ani wersja UCS, ani ta z Mandalorianina, tylko ta najstarsza. Kto czeka na najnowszego Star Destroyera, to może sobie jeszcze zerknąć na tego z 2007. Co ciekawe, mamy tutaj zaprezentowany akurat ten, a nie ten z 14, ani nie ten UCS. Jedna z moich ulubionych serii Gwiezdnych Wojen, czyli Star Wars Rebelianci. No i teraz mógłbym powiedzieć to samo co przed chwilą, bo znowu mamy bardzo dobry film, czyli Łotr 1, no i też bardzo dobry serial, czyli Andor. Zestaw, którego nie posiadam, no ale w sumie poza minifigurkami to nie jest on jakiś strasznie ciekawy, a jest to oczywiście Cloud City. Następnie klasyczek Jabba the Hutt, nazwany też Jabba the Hutt oraz jego pałac. No i nie jest to co prawda już jest, na który wszyscy czekają, no ale jest barka Jabby. No i jest też Max Rebo, też ciekawy zestaw, czyli Wioska Ewoków. Jest też coś o Din Djarinie, no i ogólnie o serialu The Mandalorian. Jak było coś o The Mandalorian, to musi być też jakaś wzmianka o The Book of Boba Fett. Jest oczywiście Boba Fett, jego pałac oraz wszystkie minifigurki z tego zestawu. No i jeśli chodzi o wzmianki do ostatnich serialów z Gwiezdnych Wojen, no to też jest oczywiście Ahsoka Tano. No i coś, co chyba nikogo nie interesuje, czyli Rise of the First Order. No dobra, chociaż pokażę wam jedną z nielicznych dobrych postaci z sequeli, no i jeden z nielicznych dobrych wątków w sequelach, czyli Kylo Rena. Jest oczywiście jego prom, jego myśliwiec, no i są też różni podpisani rycerze Ren.
Mamy też jeszcze trochę informacji o First Orderze. Tutaj akurat fajny jest ten myśliwiec TIE Majora Vonrega. Jest to w sumie taki trochę TIE Interceptor. No niestety nie można powiedzieć tego samego o Sith TIE Fighterze. Jak mówimy o brzydkich statkach i konstrukcjach, no to właściwie mogę wam pokazać wszystkie z tej strony, ponieważ mamy jakąś opancerzoną wersję AT-AT, tak zwanego tutaj AT-CT, jeśli się nie mylę. Poza tym też taki oto dziwny Snowspeeder. To działko, o którym chyba nie powinienem w ogóle mówić. Śmigacz też taki bez szału. No i na koniec jest też lodówka. Za to to, co prezentuje się całkiem nieźle, to żołnierze i dowództwo najwyższego porządku. Na szczęście o sequelach nie mieliśmy za dużo jakby pokazane w książce, więc mamy jeszcze miejsce na Specialist Sets, czyli prawdopodobnie jakieś UCS-y. Co ciekawe, mamy zestawy z legend, no i nie są to UCS-y. Jest to na przykład ten Azure Angel, czyli statek Anakina Skywalkera z Wojen Klonów 2002, statek Dartha Malgusa, tutaj kolejny zestaw też z epoki Old Republic. No i mamy co ciekawe Republic Fighter Tank, no bo rzeczywiście te czołgi nie pojawiły się nigdzie w kanonie, więc teoretycznie należą do legend. LEGO samo nazwało swoje kreacje kreacjami LEGO, no i jest to oczywiście już kultowy Jack 14 z Kronik Jodów, trochę mniej kultowi Freemakerzy, no i tak naprawdę tyle. O, była kiedyś taka całkiem fajna seria z planetami, no szkoda, że już tego nie ma, teraz chyba takim zamiennikiem są Microfightery. O wilku mowa. Co ciekawe, nawet znalazło się miejsce na te mini zestawy z polibagów. No i jest to, o czym myślałem, że będzie cały dział, czyli UCS-y. Jeszcze więcej UCS-ów. No i taka myślę, że bardzo zapomniana seria, czyli LEGO Star Wars Technicsy. O ile zwykłe postacie takie jak Szturmowiec czy Darth Vader nie wyglądały jakoś ciekawie, to akurat te droidy bojowe, na przykład Droideka, ten Pit Droid albo zwykły droid bojowy, były naprawdę fajne. Kolejna zapomniana seria, czyli figurki, które mogliśmy złożyć z klocków. Tutaj są to oczywiście wersje starsze techniksowe, no i te, które aktualnie od LEGO dostajemy, czyli te do złożenia ze zwykłych klocków. Jeszcze więcej różnych podserii, są tutaj hełmy oraz mechy. Są też informacje o dioramkach oraz zestawach świątecznych. No i kiedyś, jak byłem mały, to była moja ulubiona część różnych książek LEGO, czyli jakieś takie sceny za kulisami, jak powstawały minifigurki zestawy LEGO Star Wars. A wygląda to mniej więcej tak. Mam tutaj na przykład pokazane, jak powstawał mold głowy doktora Uyena. No i na koniec indeks wszystkich rzeczy, które się tu pojawiły.
Tam mieliśmy X-Winga, tu za to TIE Interceptor i Mandaloriański Fang Fighter. Oto i główny, dobra, co ja gadam, jedyny powód, dla którego kupiłem tą książkę. Tu widzicie to, za co zapłaciłem 80 zł, czyli części do minifigurki Dartha Maula. Tak się prezentuje złożona minifigurka naszego mrocznego Lorda Sithów Dartha Maula.
At last we will reveal ourselves to the Jedi. At last we will have revenge.
Maul to mroczny Lord Sithów, który w Gwiezdnych Wojnach pierwszy raz pojawił się w 1999 roku. Oczywiście w filmie Mroczne Widmo, gdzie zabił Qui-Gon Jinna. Później pojawiał się on jeszcze w serialu Wojny Klonów, Rebelianci oraz w filmie Han Solo.
I survived. I am the last survivor, and I can thrive in the chaos that is to come. Now I am called Maul.
Co ciekawe, jest to minifigurka taka sama jak Darth Maul, nie z 1999, bo tamten ma inne oczy, a taka sama jak Darth Maul z 2007. Tors oraz nóżki to oczywiście szaty Maula. No niestety nóżki są nienadrukowane, no ale wiadomo, że w 2007 nadrukowane nóżki to nie były jakiś standard dla minifigurek. Za to tors, tak jak wspomniałem, całkiem dobrze wykonana szata. Poza tym ma on też pelerynę, a jak ją podniesiemy, to zobaczymy wielki napis na 25-lecie LEGO Star Wars. Dziwne w sumie, że nie jest to to logo z R2-D2, tylko po prostu coś w stylu tych na 20-lecie. Główka, tak jak wspomniałem, jest bardziej wzorowana na tej z 2007, no i mam tutaj całkiem szczegółowe tatuaże na twarzy Dartha Maula. Poza tym są też żółte oczy, tutaj jeszcze ze źrenicami. Oczywiście wtedy nie mieliśmy jeszcze gumowych rogów Zabraka, więc mam założony kaptur. Tak się prezentuje ten Darth Maul obok tego z 1999. No i tak jak mówię, Maul z książki jest wzorowany na tym z 2007, no bo możemy zobaczyć, że ten z 1999 ma po prostu mniej wyraźne nadruki na twarzy. A tutaj widzicie jeszcze porównanie między tym oto Darthem Maulem z książki obok minifigurką również Mrocznego Lorda Sithów Dartha Maula. Dlaczego takie porównanie? Ponieważ obydwie te minifigurki pod pelerynami mają nadruki na rocznicę, tylko jedna na 25, a jedna na 20. Ale tak czy siak te grafiki są bardzo podobne.
Podsumowując, czy warto zakupić tą książkę? Jeśli zbieracie minifigurki na 25. rocznicę LEGO Star Wars, to zdecydowanie tak. Co prawda teoretycznie nie jest ona bezpośrednio zaliczana do tej serii minifigurek typu Fives albo Saw Gerrera, ale i tak jest to minifigurka na 25-lecie. Szkoda tylko, że nie dostajemy tutaj podstawki, no bo taka duża wkładka, że na pewno by się ona bez problemu zmieściła. No a tutaj ktoś niestety przyskąpił. No i może dlatego na przykład nie jest ona zaliczana do tych figurek na 25. rocznicę. No a poza samą minifigurką, no to dostajemy też naprawdę bardzo fajnie i ciekawie wydaną książkę. Szkoda tylko, że nie doczekaliśmy się i prawdopodobnie już się nie doczekamy polskiej wersji. No ale ta angielska też jest całkiem spoko. Napiszcie, czy wy zakupicie tą książkę, a ja się już z wami żegnam, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i na razie.